Cześć, witam Was na kanale Kuba Football. Nowa sceneria za nami, ale my nie zwalniamy tempa i w dzisiejszym odcinku stworzymy klub. Klub nie byle jaki, bo zwie się on Deportivo LSM, czyli klub Luisa Suareza oraz Lionela Messiego. Co prawda będzie on grał w ostatniej lidze urugwajskiej, mają plany na więcej, ale my dodamy go sobie do najlepszej ligi świata, drugiej najlepszej ligi świata, jaką jest La Liga. No bo obaj panowie największe sukcesy święcili w FC Barcelonie, no czyli lidze hiszpańskiej. Nie będzie to klub amatorów, dodamy tam sobie piłkarzy, z którymi grali Lionel Messi lub grają i Luis Suarez, czyli znane nazwiska takie jak na przykład Emiliano Martinez z Argentyny. No więcej nie będę spoilerował, zapraszam do dalszej części odcinka. Ważne informacje przed rozpoczęciem symulacji to nazwa klubu to oczywiście Deportivo LSM. Rywal, największy rywal w La Lidze to Deportivo Alavés. Stroje to zielono-białe, czarne i białe, oczywiście w barwach godła, jakie zaprezentowali nam obaj piłkarze. Stadion będzie nazywał się Leo i Luis. Wygląd stadionu na załączonym obrazku, a trenerem zespołu zostaje Pep Guardiola, z którymi panowie mają bardzo dobre wspomnienia. Barcelona wtedy była topową drużyną na świecie. A teraz zapraszam do prezentacji składu i symulacji. I patrzymy sobie skład Deportivo LSM. Tak się on prezentuje, jest już ustawiony. W bramce Marc-André ter Stegen. Obaj panowie znają Ter Stegena z czasów gry w FC Barcelonie. Dalej mamy od lewej Jordi Alba, też z czasów FC Barcelony. Nicolas Otamendi, no to zawodnik Argentyny, Leo Messi święcił z nim duże sukcesy. Ronald Araujo. Chwilę spotkali się w FC Barcelonie i jest to też oczywiście urugwajski obrońca, więc z Luisem Suarezem grał w kadrze. Dalej mamy Sergi Roberto, no to tutaj oczywiście grał z Messim i Suarezem w FC Barcelonie. Chciałem tu dać Daniego Alvesa, no ale oczywiście gra go nie oferuje. Dalej w środku pomocy Frenkie de Jong z FC Barcelony, Sergio Busquets, no tu chyba nawet nie muszę udowadniać niczego. Rodrigo de Paul, zawodnik z Argentyny, czyli z reprezentacji Messiego i grał również z Luisem Suarezem w Atletico Madryt, bo to oczywiście nie tylko Luis to nie tylko zawodnik Barcelony. No i oczywiście w ataku nie mogłem dać nikogo innego jak słynnego tercetu. Słynny tercet Neymar, Suarez, Messi. Czy podbiją hiszpańskie boiska? Przekonamy się, ale najpierw przekonajmy się, jak wygląda ławka rezerwowych. A na ławce rezerwowych Enzo Fernandez, Argentyna, Edison Cavani, Grał z Suarezem w Urugwaju. Tworzyli naprawdę niesamowity duet. Angel Di Maria, no to oczywiście z Argentyny. Lautaro Martinez też z Argentyny. Ansu Fati chwilę grali w FC Barcelonie, nie miałem tu pomysłu na innego skrzydłowego. Pedri też się chwilę spotkał z Messim, Pedri w Barcelonie, też go dodałem. Leandro Paredes, oni grali razem z Messim w PSG i jeszcze oczywiście w Argentynie. Emiliano Martinez, no to wiadomo, Mistrzostwo Świata, te sprawy. Nahuel Molina i Fernando Muslera. Fernando Muslera, świetny urugwajski bramkarz, niegdyś, teraz już raczej tak średnio. Kapitanem zespołu myślę, że będzie Messi, no bo bardziej chyba zasłużył niż Suarez, a w ramach tego Suarez może wykonywać rzuty karne. Tak prezentuje się nasz zespół. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak wejść w wir symulacji. Symulacji, która będzie dosyć zacięta. Tak prezentuje się zestawienie zespołów w La Lidze. Jest to oczywiście Real i Barca. Nie ma przeproś. Kalendarz na sierpień prezentuje się dosyć, dosyć wymagająco, bo jest już Real Madryt i FC Barcelona. Także tu będą kluczowe starcia. Myślę, że te starcia dadzą nam odpowiedź i odpowiedź na to, o co Deportivo LSM będzie w La Lidze walczyć. Pierwszy mecz i wygrywamy 2-1 z Espanyolem, także mamy pierwsze zwycięstwo za nami. Teraz Real Madryt kontra Deportivo LSM. I uwaga, uwaga, czy wygramy, czy walczymy o mistrzostwo? Walczymy o mistrzostwo. Real Madryt przegrywa 2-0 na Bernabeu, to jest osiągnięcie. Leganes i tym razem niestety porażka 1-2. I teraz FC Barcelona kontra Deportivo LSM i tutaj remis 1-1, także nieźle. I teraz Celta Vigo. Celta Vigo powinniśmy tutaj zwyciężyć, jeśli myślimy o mistrzostwie w La Lidze. W La Lidze, w której walczą Real, Barcelona, Atletico, dołącza do nich Deportivo LSM, bo wygrywa z Celtą Vigo 2-1. I teraz Deportivo kontra Real Sociedad i kolejna pewna wygrana 2-1. MVP Angel Di Maria i Sevilla. Sevilla FC. Czy pokonamy? Pokonujemy skromniutko, ale pokonujemy 0-1. No i Marc-André ter Stegen najlepszym zawodnikiem, czyli po prostu nam ten mecz Niemiec wybronił. Deportivo kontra Mallorca i tutaj kolejne zwycięstwo 2-0. Jesteśmy już w październiku, 3 miesiące do końca rundy jesiennej. Deportivo kontra Rayo i tutaj rozbici zawodnicy z Vallecano 3-0. I teraz Deportivo Alavés kontra Deportivo LSM. Derby dwóch Deportivo, odwieczni rywale, górą Deportivo LSM 1-3.
I teraz kolejny mecz, Villarreal, żółta łódź podwodna, czy zostanie zatopiona przez Messiego i Suareza? Tak jest, 1-0, kolejny mecz wygrany. Z Osasuną wygrywamy 0-3. Kolejny mecz Athletic Bilbao, klub Nico Williamsa, który znów zrobił w balona Barcelonę i podpisał nowy kontrakt. 2-1 wygrywamy kolejne punkty, MVP meczu Lionel Messi. No i teraz przepraszam, nie Deportivo Alavés, tylko Getafe. Getafe kontra Deportivo 0-3, rozbici zawodnicy Getafe i kolejne punkty na konto Deportivo. I teraz mecz z zespołem mocnym, bo Atletico Madryt, z którymi wygrywamy 2-1. Rodrigo de Paul, a więc spec z Atletico, rozbija Atletico i kolejne punkty na naszym koncie. I teraz Las Palmas 1-4 wygrywamy. Pedri najlepszym zawodnikiem z meczu na mecz. Deportivo coraz bardziej się rozpędza. I teraz fajnie by było ograć Walencję, ale tym razem remisujemy 1-1. I następny mecz, jeden z ostatnich w obecnej rundzie, to jest Girona, uczestnik tamtej Ligi Mistrzów, 1-3 wygrywamy i to będzie koniec. Następne starcie to Atletico Madryt w Copa del Rey. A teraz przyszła pora sprawdzić tabelę. Tabela będzie bardzo ważna, bo ona zdefiniuje, czy walczymy o coś więcej. I jak na razie, drodzy Państwo, jesteśmy na miejscu pierwszym. Mamy aż 6 punktów przewagi nad Realem Madryt i 9 punktów przewagi nad Barceloną. To jest jeszcze nie jakaś taka zaliczka definiująca, że jesteśmy mistrzami, ale to jest przewaga dosyć spora. Czwarte Atletico Madryt w strefie spadkowej, jeżeli chodzi o zespoły, to jest Real Betis, Celta Vigo. No tych dwóch zespołów raczej się tutaj nie spodziewałem. I Las Palmas. I jeszcze nasz bilans to 47 punktów, 15 zwycięstw, 2 remisy i tylko jedna porażka. W Copa del Rey, tak jak już mówiłem, zmierzymy się w 1/16 finału z Atletico Madryt. I teraz właśnie wspomniane starcie w Copa del Rey z Atletico Madryt, z którymi wygrywamy 3-0 i meldujemy się w 1/8 finału Copa del Rey. A teraz Deportivo LSM kontra Real Betis. I jak się zaprezentujemy w tym meczu? Przegrywamy, to jest nasza druga porażka. Już chciałem powiedzieć, że wygrywamy, ale przegrywamy. Niestety druga porażka w La Liga stała się faktem, a teraz druga porażka z rzędu stała się faktem. Odpadamy z Copa del Rey, przegrywamy z Realem Madryt 3-2. Espanyol 1-1. Niestety teraz przydarzył nam się jakiś słabszy okres w La Lidze. Zresztą w Copa del Rey też ogólnie słaby okres. I teraz zrewanżować się Realowi Madryt za Puchar Hiszpanii. Rewanżujemy się znakomicie. 3-0 wygrywając u siebie na Leo Luis Stadium.
A teraz Villarreal i kolejna wygrana 2-0. Wygrywamy Pedri, najlepszym zawodnikiem spotkania. I teraz Rayo Vallecano, już jest oczywiście runda rewanżowa i z Rayo Vallecano wygrywamy 0-3. Najlepszym zawodnikiem Lautaro Martinez. I teraz Deportivo LSM kontra Sevilla, to już jest luty. 1-1 remisujemy z Sevillą, niestety znowu nie kończymy meczu wygraną, szkoda. A teraz Athletic Bilbao, klub Nico Williamsa, z którym ponosimy niestety kolejną stratę punktów, tym razem 1-1. No i teraz fajnie by było przełamać się z zespołem, który po rundzie jesiennej był w strefie spadkowej, Las Palmas, i ich wreszcie rozbijamy 4-0. Montując ten film dochodzę do wniosku, że używam za dużo słów, a teraz. Miłego oglądania. I teraz Valencia kontra Deportivo LSM. I ten mecz kończy się wynikiem 0-3 dla naszego zespołu. Świetny mecz. I teraz Celta Vigo, niespodziewana drużyna w strefie spadkowej i skromniutkie zwycięstwo za sprawą bramki Lionela Messiego 1-0. Real Sociedad i uwaga, uwaga, jakim wynikiem zakończy się to spotkanie? To już jest końcóweczka marca. 4-3, niestety po bramkowym meczu bardzo przegrywamy. No to jest porażka i będzie walka o mistrzostwo trwała w najlepsze, bo Deportivo w rundzie wiosennej traci sporo punktów, ale teraz nie straciło w starciu z Getafe, z którym wygrywamy 1-0. Atletico Madryt i kolejne zwycięstwo, wygrywamy 1-2. Kolejną nagrodę najlepszego zawodnika meczu zgarnia oczywiście Leo Messi. Deportivo kontra Osasuna i tutaj aż 6 bramek, 3-3, niestety znowu nie rozstrzygnęliśmy meczu na naszą korzyść. I teraz Real Betis kontra Deportivo i wygrywamy 0-3. Ostatnia drużyna po rundzie jesiennej zostaje rozbita. To już jest maj, ostatni miesiąc teraz. Deportivo kontra FC Barcelona. Fajnie by było wygrać. No niestety tylko remis, tylko remis, tylko, przepraszam, to była przegrana. Przegrywamy z Barceloną 1-2. Coś mi się tutaj źle skojarzyło. Z Majorką wygraliśmy, a teraz Deportivo kontra Girona i wygrywamy 3-1. Kolejne zwycięstwo. I teraz derby, to chyba jest już ostatni mecz. Deportivo LSM, Deportivo Alaves i wygrywamy w derbach 2-1. W poprzednim meczu 3-1, tym razem 2-1. I teraz ostatni mecz. Leganes kontra Deportivo LSM i na zakończenie rozgrywek wygrywamy 0-3. To jest koniec sezonu. Zaraz dowiemy się, kto wygrał Ligę Mistrzów, Ligę Europy, Ligę Konferencji, Puchar Hiszpanii i Mistrzostwo Hiszpanii. Także sprawdzamy tabelę i mistrzem Hiszpanii niestety nie zostaje Deportivo LSM.
Tylko Barcelona. Tyle samo punktów co Real Madryt, 88. Do mistrzostwa zabrakło nam punktu. Punktu nam zabrakło do mistrzostwa. No jeszcze takiej sytuacji na moim kanale nie było. Fantastyczny sezon Deportivo LSM. I tak naprawdę przegraliśmy meczem z Barceloną całe mistrzostwo Hiszpanii. Wielka szkoda, no punktu zabrakło do mistrzostwa. A z La Ligą żegna się nie Real Betis, a Las Palmas, Deportivo Alavés i Leganés. Bardzo wyrównany sezon w La Lidze, bo mógł zlecieć Real Betis, mogła zlecieć Valencia, ale ostatecznie te trzy zespoły. Copa del Rey i tutaj wygrywa Barcelona w finale z Walencją, także Walencja dalej bez trofeum. Champions League. Champions League wygrywa Inter Mediolan. Gratulacje, wreszcie jakieś trofeum. UEFA Europa League wygrywa Fenerbahce, pokonując zespół Oyarzabala, czyli Sociedad. UEFA Conference League wygrywa Betis 2-1, który w finale pokonuje cypryjski Pafos. To jest drużyna dosyć niespodziewana na tym etapie rozgrywek, czyli w finale. No i teraz jeszcze, kto nas tutaj niestety, kto tutaj dał nam trzecie miejsce? Aż to się słabo brzmi, bo ja liczyłem tutaj zdecydowanie na mistrzostwo. Najwięcej występów, dużo zawodników ex aequo, 40, Ter Stegen, Otamendi, Jordi Alba, Frenkie de Jong, Pedri i Lautaro Martinez, 6. I teraz jeszcze sprawdźmy sobie, kto zanotował najwięcej bramek. Może będzie to Leo Messi? Nie, nie Leo Messi, Lautaro Martinez. 22 bramki, tylko jedna bramka mniej. Leo Messi 12 bramek, Neymara, wreszcie dobry sezon Brazylijczyka. I teraz Pedri, najwięcej asyst 15, Frenkie de Jong 7 i Rodrigo de Paul 5. Tyle samo jeszcze Leo Messi. Tak prezentują się dzieje klubu Deportivo LSM. Niestety nie udało nam się doprowadzić tego zespołu do mistrzostwa. Niestety, no ubolewam nad tym, ale może uda się kiedy indziej. Jeżeli będziecie chcieli drugą część już z udziałem Deportivo w europejskich pucharach, to serdecznie zapraszam do zostawienia łapki w górę. A w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Subskrybujcie kanał i nie zapomnijcie o łapce w górze, aby była druga część. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!